Wyobraź sobie, że odziedziczyłeś mieszkanie, ale sytuacja wygląda tak. Jeden ze spadkobierców chce sprzedać mieszkanie za czterysta tysięcy. Czy to nie brzmi jak przypadek beznadziejny i nie do rozwiązania? Od trzynastu lat nie mogli się porozumieć z czwartym współwłaścicielem, który miał ostatnią ćwiartkę. Jak zamienić beznadziejne przypadki w realne rozwiązania? Została ta ostatnia osoba, człowiek, z którym przez lata nikt nie mógł się dogadać. Komunikacja naprawdę była trudna, ale dzięki cierpliwości i odpowiedniemu podejściu udało się osiągnąć porozumienie. Czy wiesz, że nawet mając tylko jedną dziesiątą mieszkania możesz je sprzedać, otrzymując za to konkretne pieniądze? Wyobraź sobie, że odziedziczyłeś mieszkanie, ale sytuacja wygląda tak. Jeden ze spadkobierców chce sprzedać mieszkanie za czterysta tysięcy. Drugi mówi, że nie odda tego mieszkania poniżej pięciuset tysięcy. Trzeci nie chce wcale sprzedać, a czwarty mieszka gdzieś za granicą i nawet nie odbiera telefonu. Czy to nie brzmi jak przypadek beznadziejny i nie do rozwiązania? A jednak takie sprawy da się poukładać i da się je rozwiązać. I na tym kanale pokażę Ci, jak zamienić beznadziejne przypadki w realne rozwiązania, w których wszystkie strony wychodzą wygrane. Jeśli masz trudne mieszkanie, zadłużone, spadkowe, udziały w mieszkaniu lub domu i boisz się, że nie znajdziesz kupca, to dobrze trafiłeś. Tutaj pokażę Ci, jak rozwiązać trudne sytuacje, sprzedać mieszkanie szybko i bezpiecznie, jak spłacić długi i wyjść na prostą. I to wszystko bez skomplikowanego prawniczego języka, prosto na konkretnych przykładach, które mam na co dzień. Mam za sobą wiele takich spraw. Znam procedury i sposoby, jak zamienić trudne nieruchomości w proste rozwiązania. Pomogłem ludziom, którzy myśleli, że ich mieszkania są niesprzedawalne. I właśnie dlatego założyłem ten kanał, żeby pomóc też Tobie. Wyobraź sobie segment w Gdańsku, duży dom, ale w opłakanym stanie. Wymagał kosztownego, generalnego remontu i trzech właścicieli miało łącznie trzy czwarte udziału. Od trzynastu lat nie mogli się porozumieć z czwartym współwłaścicielem, który miał ostatnią ćwiartkę. Wytoczyli nawet proces sądowy o zniesienie współwłasności. I to jest też jeden ze sposobów rozwiązania takiego problemu, o którym będę mówił w innym odcinku. Ale i ten proces ciągnął się latami. Było zero efektów, tylko były nerwy, koszty i zmarnowane lata. I wiesz co, w końcu zdecydowali się sprzedać swoje udziały. Kupiliśmy je i naprawdę poczuli ulgę. Taką ulgę, że poszliśmy razem świętować podpisanie aktu notarialnego przy wspólnym obiedzie. Ale to oczywiście jeszcze nie był koniec. Została ta ostatnia osoba, człowiek, z którym przez lata nikt nie mógł się dogadać. I nie było łatwo, bo komunikacja naprawdę była trudna. Ale dzięki cierpliwości i odpowiedniemu podejściu udało się osiągnąć porozumienie. I kupiłem również tę ostatnią jedną czwartą udziału. Jaki jest tego efekt? Spór trwający ponad trzynaście lat został zakończony. Rodzeństwo, które przez lata żyło w konflikcie, mogło wreszcie zamknąć ten rozdział życia. W tym przypadku tylko dzięki temu, że jako osoba postronna pojawiłem się na drodze, mogliśmy rozmawiać ze sobą otwarcie. I to jest właśnie coś, co tutaj znajdziesz. Realne sytuacje, realne problemy i realne rozwiązania. Jeśli masz podobny problem, warto wiedzieć, że są proste rozwiązania. Sporo o tym opowiadam na moim kanale.